Jak wyszukiwać słowa kluczowe dla swojej strony lub wizytówki Google Moja Firma. Część trzecia. I dzisiaj chciałbym powiedzieć kilka słów na temat planera słów kluczowych w systemie Google Ads. Jest to system, który jest dostępny po zarejestrowaniu się właśnie w systemie reklamowym Google Ads i gdy już to zrobicie, przejdziecie do panelu tego, tego systemu. Po lewej stronie będziecie mieć zakładkę narzędzia, a tam będzie opcja planer słów kluczowych. Gdy już sobie tam klikniecie, będziecie mieli okienko, w którym możecie wpisać słowo kluczowe, czy to z kartki, czy ze sztucznej inteligencji pozyskane, czy, czy jeszcze z innych jakichś źródeł. I gdy już sobie je tam wpiszecie, możecie, znaczy system pokaże Wam po prostu ilość miesięcznych wyszukiwań danej frazy kluczowej. Gdy nie prowadzicie żadnej kampanii w systemie Google Ads, będą to takie bardzo, powiedziałbym, szerokie zakresy tych, tych, tych danych, ale gdy już macie jakąś kampanię reklamową, nawet najmniejszą prowadzoną, no to możecie zobaczyć naprawdę dokładne wyniki wyszukiwań. Muszę tylko uczulić, że na przykład jeżeli jesteście dentystą lub lekarzem, no to tutaj może być problem, ponieważ system Google Ads troszeczkę blokuje te frazy, ale są inne możliwości, żeby to sprawdzić. Jeżeli chcesz wiedzieć jakie, to zapraszam do subskrypcji tego kanału, tego profilu. Będzie więcej informacji na ten temat. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.